Sekrety udanej koloryzacji. Bez stresu. Zanim pojawiła się inoa, dla co wrażliwszych klientek farbowanie włosów przypominało trochę wizytę u dentysty.
Przepraszam, czy to jest normalne? Bo jakoś tak strasznie szczypie.
Ha, no niestety.
Au! O, za gorąca. O, za zimna. Au. Dlaczego ta kawa jest tak okropnie gorzka?
Z inoa farbowanie jest delikatne i odprężające. I co? A nie mówiłem? Teraz to jest prawdziwy komfort, co?
Au!
Jeszcze pani nie dotknęłam.
No właśnie, a mnie już zdążyło zaboleć. Trochę wyczucia może.
inoa. Wyłącznie w salonach fryzjerskich.